No proszę, wypowiedzieć się.
Proszę w chlebie.
No przyjechałem, powiedziałeś, że ja przyjechałem pijany i nawąchany. No ja ludziom pomogłem. Jest tu nagrane. Ty nikomu nie pomagasz.
O, dla pijaków i, i, i narkomanów.
O, właśnie widzicie.
No widzicie ludzie.
Będziesz całe życie tutaj leżał.
No widzicie ludzie, dla was taki wasz kolega pomaga.
Nie, a ja pokażę, o. Byłem.
Wasz kolega.
O, i kupiłem. A ty powiedziałeś, że o, to już była. To kupiłem.
Wasz kolega, który chlei wącha.
A właśnie kupiłem. Odpierdol się, kurwa, dziadu, kurwa, pierdolony.
Sam dziadzie pierdolony.
O, kupiłem kurtkę, siedemdziesiąt złotych, kurwa, zapłaciłem. Skórzaną. A ty powiedziałeś, że o, ja dla bezdomnego. O, ja będę miał fakturę.
Żadnej faktury nie dostaniesz.
Jak nie dostanę?
Nie dostaniesz.
A co ty, kurwa?
A
Ja już powiedziałem, ja będę zawieszał. Bo jak się, jak wymelduję się, od razu zawieszam tą działalność tutaj. Gdzie indziej będę mieszkał, gdzie indziej będę robił. Mam cię ogółem w dupie, psie jebany.